Się co do Katynia, co do rozbiorów, co do 45 roku, co do wraku, my się po prostu różnimy. Znaczy, ja, jako polityk, e, nie mogę udawać, że tych spraw e, nie ma. My się różnimy co do tego, co do oceny. Różnią się nasze kościoły. E, I ja uważam, że ucieczka w, w niedopowiedzenia, czy w sympatyczne, ale nieprawdziwe kłamstwa, e, niczego tu nie zmieni. Czyli z WC Riot są w łansze. Prawdopodobnie nikt z nas nie zaakceptował, że moje pytanie będzie, wobec tego e, następujące: a po co mamy pójść razem? Czy znaczy, jeśli interesy Rosji są inaczej definiowane niż interesy Polski, to dlaczego mamy pójść razem? My. Nie widzę przyczyn dla tego, żeby w tym naprawieniu, po którym Rosji i Polsce nie mogą znaleźć wspólnego języka, nie, nieobchodziło by się imменно teraz. искать общие подходы э, и решать проблемы, которые, возможно, мы сейчас решить просто не в состоянии в силу исторических, экономических и политических причин. На мой взгляд, э, и в этом списке есть вопросы, по которым Россия больше может и должна находить общее мнение, искать общую позицию, потому что э, здесь не просто пересекаются интересы России и Польши, они противоположные. Но от этого зависит в значительной мере российская либо польская политика. Например, речь идет о Беларуси. Но со стороны Польши Польша является демократическим государством, и ее изменение понимания политических интересов Польши может быть связано с изменением э, в структурах власти, с персональным изменением, э, с демократическими процессами, с выборами. Нет. Соответственно, по итогам выборов может корректироваться и польская. В том числе официальные и даже стратегические некоторые позиции. Например, вопрос, о котором вы говорили, это, скажем, проблема отношения к ситуации, вызванной Буссерае. Я не думаю, что произойдет радикальное изменение польской позиции, но изменение, скажем так, готовность больше понять и выслушать российскую официальную позицию в случае изменения, скажем так, в Польше и, например, прихода к власти более консервативных, более правых политических сил, может изменить не то чтобы отношение в целом к проблеме постирают, но отношение к российскому взгляду на Czyli co? Znaczy, jeśli do władzy przyszłaby bardziej konserwatywna ekipa niż obecna, to ten stosunek byłby jak? Jak pan sądzi? To byłbym jakim by jakimby on imno był. Nie, to bardzo nieproduktowne rozmawiać w socjalistycznym nacjonalizmie. Ja jestem pewien, że on zmieniłby się. Ja jestem pewien, że niektóre позиции, которые озвучивает российское официальное руководство в отношении так называемых традиционных ценностей, которые, на мой взгляд, и я согласен а с, во многом с предыдущими панелистами, а с некоторыми, не являются на самом деле для России традиционными, а, а сейчас скорее привносятся нет, политической властью. Эти, вопро эти вопросы могли бы быть пересмотрены. По этим вопросам мог бы... I nieki rosyjsko-polski konsensus. Reakcja wydaje mi się interesująca. Ja bym poprosił doktora Rosa a, o, a, o odpowiedź na następujące pytanie. Bo ja też tak czuję, znaczy, że, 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 że nasz gość ma rację. Znaczy, że Rosjanie a, widzą, że w Polsce w zależności od tego, kto jest u władzy, inny jest stosunek do Rosji i do tego, co się w Rosji dzieje. Pytanie do doktora Rossa. Czy pan widzi, że to jest tylko przyglądanie się? Czy też to jest aktywna polityka mająca na celu pomaganie w dochodzeniu do władzy tym, których ten stosunek do Rosji będzie bardziej zrozumiały, czy będzie wyrazem zrozumienia? Czy też to jest tylko bierne przyglądanie się? Więc ja nie wiem, jakie konserwatywne siły pan redaktor ma na myśli które mogłyby w Polsce dojść do władzy, jeżeli by utrzymały się tendencje, które w tej chwili mają miejsce, to znaczy alternatywną, konserwatywną alternatywą dla rządów Platformy Obywatelskiej byłby PiS, powiedzmy, jeszcze obudowany jeszcze jakimiś innymi, bardziej konserwatywnymi, powiedzmy, środowiskami to ten stosunek pomiędzy Rosją a Polską byłby jeszcze znacznie zaostrzony. Choć nie aż tak bardzo, jak, się, jak, się, jak przedstawia to Platforma Obywatelska. Ja wrócę może tutaj do lat 2005-2007, kiedy przy władzy był PiS. Otóż z tego problemu, stosunku pomiędzy Rosją i Polską, w tym czasie oponenci braci Kaczyńskich, powiedzmy PiS u zrobili główny, tak powiem, instrument walki. To znaczy przedstawić polską prawicę jako totalnie antyrosyjską, rusofobską po prostu i izolować ją e, zarówno w kraju, w stosunku do e, tej części publiczności naszej, która jak gdyby nie popiera tego poglądu, zaostrzyć to, to, tą grę i w stosunku zwłaszcza do e, Zachodu, wobec którego no, znaczna część polskiego społeczeństwa jest taka bardzo e, powiedziałbym, no, e, dobrze usposobiona, prawda? W związku z czym ten napór na, na, na polską prawicę byłby zarówno z wewnątrz kraju, jak i z Zachodu. To zostało dobrze przeprowadzone, w sensie tak powiedziałbym, praktycznym. W skutki tego widzieliśmy. I w wyborach kolejnych widzimy to również w trakcie rządów obecnej, obecnej koalicji rządzącej, która jest najbardziej programowo nastawioną właściwie ekipą rządową w całej Europie. Panie doktorze, a czy można mieć pretensje do dużego państwa, jakim jest Rosja, że chce sobie zafundować taką strukturę polityczną i taki skład decy czynników decyzyjnych, który będzie najlepszy z ich punktu widzenia? Nie, ja się wcale nie dziwię temu, bynajmniej rozumiem to jak najbardziej, ale chciałbym zwrócić też na pewno paradoksalną sytuację, ponieważ w Polsce był taki pogląd w tamtych latach, właśnie, kilka lat temu jeszcze, że zarówno Putin ze swoimi autorytarnymi, powiedzmy, sobie, tendencjami. Jak i, które odchodzą od zasad liberalnej demokracji, zupełnie, które były w latach 90., w kierunku coraz bardziej, powiedziałbym, takiego tradycyjnego, sowieckiego, właściwie postsowieckiego, takiego zestawu narzędzi politycznych, ideologii, historycznych, historycznych ocen itd. I w, powiedzmy, bracia Kaczyńscy właśnie, że oni są również autorytarni, że to są dwa autorytaryzmy, które z tego powodu powinny sobie być jakoś bliskie, a odrzucają, obie odrzucają liberalizm. Dla, dla Kaczyńskich też bardzo ważne było odcięcie się od liberalizmu, ich walka z PO była właśnie pod hasłami antyliberalnymi. Otóż polski antyliberalizm i rosyjski antyliberalizm są zupełnie innego rodzaju i dlatego ja nie widzę najmniejszych powodów, żadnych szans na to, żeby w wyniku Yy, powiedzmy sobie, zwycięstwa sił prawicowo konserwatywnych, zmienił się stosunek do Rosji w sensie, w sensie pozytywnym. Zresztą to widziałem u redaktora Babicza, nie mówię, gdzie on jest, chciałby nawiązać kontakt wzrokowy, że to jest taka próba pokazania, że właściwie mamy wszyscy by te same. Yy, panie, yy, to nie będzie pytanie do pana, panie redaktorze. To nie będzie pytanie, to, to po prostu nawiązuje do pana wypowiedzi że to jest ta próba pokazania, że, że właściwie to są te same problemy. To znaczy, że, że Rosja ma problem z muzułmanami, no i pan od dwóch muzułmanów na dworcu wschodnim w Warszawie. No, rację mają jednak ci, którzy mówią, że to dobrze czy źle, ale my jesteśmy homogeniczni narodowościowo, religijnie. Niektórzy twierdzą, że to dzięki Stalinowi. Ee, więc i, i, do, i, do, jeszcze jedno pytanie do, do doktora Rossa. Znaczy, czy ta próba pokazywania, że właściwie problemy Rosji są problemami Rosji, Polski, a problemy Polski są problemami Rosji, że to właściwie jest to samo, czy to też nie jest naturalne, zrozumiałe, absolutnie akceptowalne i z punktu widzenia taktycznego i strategicznego? Czy my możemy mieć jakiekolwiek pretensje do Rosji, a że Rosja nie grają swoją grę? Której celem jest budowa silnego swojego państwa, szanowanego na Zachodzie? Czy, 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 czy te uwagi, które są formułowane w Polsce, że to jest nowy imperializm, że to jest odbudowywanie imperium, że to jest próba no, przejścia przez Polskę na Zachód, czy, czy my nie jesteśmy tutaj przewrażliwieni na własnym punkcie? Znaczy, ja. Mi się wydaje, że że to, że Rosja tak robi. Chociaż ja tak nie, nie bardzo widzę, żeby w Rosji były tak silne tendencje próbujące oswoić Polskę ze sobą. Szczerze mówiąc, ja w ogóle takiego w Rosji nie dostrzegam elementu. W Rosji jest element taki, żeby walczyć o Ukrainę, już nie, nie, nie mówię o Białorusi, ale o Ukrainę przede wszystkim, po to, żeby ona nie była bliżej Unii Europejskiej i Polski. To jest zasadnicza kwestia, a nie to, żeby przyswoić Polskę, jakoś tam wprowadzić takie elementy do naszego dyskursu politycznego, które by spowodowały, że nasze stanowiska się zbliżają. W ogóle nie widzę. Rosja się wycofuje w stronę Eurazji, a nie w stronę Europy w tej chwili, a Polska w najmniejszym stopniu w tamtym kierunku nie dołuje. Bo tu już była mowa o tym, że Polacy się trochę bardziej interesują Rosją niż Rosjanie nie Polską. Czy z punktu widzenia interesów państwa, interesów Rosji, ale też interesów Rosji, czy Polska jest istotna czy nieistotna? Jeśli tak, to jak ta istotność jest w, w, postrzegana w porównaniu z innymi podmiotami życia politycznego czy geopolitycznego? No ja dziękuję. Ja bym chciała najpierw wrócić do e, pierwszego właśnie tego tematu. Czy my musimy, powinniśmy iść razem? Ja uważam, że właśnie nie. W, w wielu kwestiach oczywiście, że nie musimy i. Ja myślę, że dzisiaj panuje w Rosji, w każdym razie panuje taki, takie podejście bardziej pragmatyczne, bo my mamy e, nasz Kaliningrad, który ma wspólną granicę z Polską, my mamy e, oczywiście i Państwo o tym bardzo dobrze wiedzą. E, Pra, Gazocią, tak, tak, który idzie przez Polskę e, i no w końcu Polska jest po prostu członkiem Unii Europejskiej, z którą e, Rosja po prostu e, bardzo skutecznie, no, czasami gorzej, czasami lepiej, ale współpracuje, a na pewno bardzo dobrze współpracuje w dziedzinie e, handlu e, w, i z Polską. Jak najlepiej, właśnie z polskiej strony, nie, nie, nie z rosyjskiej, bo my mamy problem z inwestycjami. Że Gazprom ma być ukarany 15 miliardami e, dolarów kary <gry> za praktyki monopolistyczne. Ta współpraca jest taka. Nie, ale, no jedno, ale my jednak współpracujemy i e, handlujemy e, mniej czy bardziej skutecznie. A więc e, no, takie jest podejście po prostu do Polski, że tak, że to jest nasz sąsiad, że to jest e, państwo, z którym my. Mówi mm -hmm. interesy. No i e, szczerze mówiąc, ja, naj... znaczy, bo ja, ponieważ jestem dziennikarzem, ja piszę właśnie o Polsce, nie o Rosji. E, I właśnie no, można powiedzieć, że moimi oczami e, na Polskę patrzą więcej niż 3 miliony rosyjskich czytelników. Tak? E... tą to zaproszenie, pani, bo chcemy poznać. Nie, nie. Bo dzięki po prostu... pani pióru. 3 miliony Rosjan. Wie o Polsce coś. Może się czegoś Właśnie, dowiedzieć, może się to... czegoś nie dowiedzieć, może się dowiedzieć ja? czegoś zostać ona nie musi. To jest jakby dlatego pytanie Panie... I dziennikarz jest taki barometr w pewnym rodzaju jakby społecznych interesów, bo ja nie będę pisała o rzeczach, które nie są ciekawe dla Rosjan, prawda? Bo, no bo ja po prostu stracę swoje, swoją audytorię. To, co, to co interesuje Rosjan? A Rosjan interesują rzeczy związane, w, jeżeli chodzi o Polskę, raczej z kulturą. W mniejszym stopniu z wielką polityką. A z religią? Bo tutaj słyszę pytanie, czy, czy, czy to są tematy interesujące, a roz... nie? Raczej nie, bo Polska jest postrzegana jako kraj bardzo taki katolicki i nawet niektórzy wciąż myślą, że Polska jest najbardziej katolickim krajem w Europie, nawet bardziej katolicki niż Włochy. To na pewno. To na pewno, że możemy nie być bardziej niż Malta, niż Irlandia, ale niż Włochy, to mogę Panią zapewnić, znając życie ja włoskich, tak, ja ja, że jesteśmy bardziej katolicy. Tak. Rzym jest po prostu, tak, Bat jest centrum katolicyzmu, nie? A, ale ja chciałam właśnie, bo nie, nie wszyscy chyba wiedzą, że był przeprowadzony przez Centrum Dialogu i Porozumienia Polski i Rosji, dwa centrum takie istnieją, jeden w Rosji, jeden w Polsce, był przeprowadzony takim e, e, Zodaż opinii publicznej, co Polacy wiedzą o Rosji i co Rosjanie wiedzą o Polsce. No po pierwsze, trzeba powiedzieć, że e, nic, że, żadnych asociacji z Polską nie mieli podczas tego sondażu e, 44% Rosjan i tylko 8% Polaków. Nie mieli żadnych asocjacji z Rosją. A czy, czyli to by oznaczało, że zdecydowanie większa ilość Polaków ma jakieś skojarzenie asocjacji z Rosją, natomiast tak. Tylko 44% nie procent nie Rosjan z Polską nie kojarzy się nic. Nic w ogóle. I Co kojarzy się Rosjanom z Polską? A, państwo, kraj, kosmetyki, platformy, odzież. Jest a... to najgorsze. Proszę Państwa, że na zachodzie się Wrogość kojarzymy czasami gorzej. Wrogość do Rosji. A, Ile procent wrogości dla Rosji jest tam? 5%. 5%. Z, tych, z tych. Z tych, którzy z tych, co nie kojarzą. Tak, właśnie. <laughs> no zdecydowanie mniej niż Polak. nie? E, wypadek, oczywiście, ta tragedia smoleńska. E, wspólna granica, sąsiedzi. E, bardzo miły kraj, bardzo nam bliski duchowo. Wielka wojna uczyźniana, e, Warszawa. Były e, kraj socjalistyczny. Piękny kraj, Polacy dobrze do, dobrze rozbudowany znaczy, roz, dobrze rozwinięty kraj stu... na pewno jest co Polsce aknocy tak. kosmetyki dobrze rozwinięty tak. kraj Proszę bardzo warto było się tego dowiedzieć że Polaków Rosji w pierwszej polityka stawia się na pierwszy opinia Polaków o Rosji przede wszystkim uzależniona politycznie а россиянами Польша как политическая единица не воспринимается в принципе. Россияне польское как э, единственное политическое вообще не трактуют. Половина россиян не знает о Польше ничего, и на вопрос о том, является ли Польша, например, членом Европейской Унии, ответить не сможет. Бога россиян э, не ве о Польше в нет, и на питание, чем Польска належит до Унии Европейской, не потрафила ответить. А все знания россиян о Польше относятся к советскому периоду. И, все вопросы, которые набирают менее трех процентов, поскольку опрос проводил в ЦИОМ, попадают в так называемую социологическую погрешность, соответственно, их можно не учитывать, честно говоря. Все которые имеют не годны то есть остается косметика, страна, и я не знаю ничего о Польше. Это три ответа на вопрос. по стаю косметики э, край и не бениц о Польске. Польская разблюдовка по процентам, разнесение по процентам совершенно другая, почти каждый поляк имеет мнение о России свое. И правед каждый поляк имеет свое здание о России. И это вопрос в значительной мере также политический. Э, вопрос соотношения политической системы в Польше и политической системы в России. Есть вопросы, также, э, э, или, э, как? Я э, не могу сказать, что происходит действительно сравнение, например, россиянами России с Польшей или поляками. Польша с Россией нельзя говорить о том, что русские воспринимают Польшу позитивно, потому что они не воспринимают ее никак. Не можно сказать, что поляки трактуют Россию позитивнее. прошу, Россияне трактуют Польшу позитивнее, но не трактуют ее никак. Для украинцев, например, или белорусов, Польша это позитивный пример европейского опыта. Например, для украинцев, белорусцев, Польская позитивным примером Для многих, но не для россиян. Для, для но не для россиян. Для россиян позитивный пример европейских, это, например, Германия или Великобритания. Для россиян э, позитивный пример это, например, немцы или Англия. Любые претензии со стороны Польши в политической плоскости воспринимаются как попытка страны, которой которую, ну, я не хочу обижать польских коллег, но которую большинство россиян не знают, по крайней мере, они ничего, кроме того, что она существует, навязывать России свою какую-то политическую, если не позицию, то в принципе повестку дня для того, чтобы мы ее обсуждали.